Cześć kochani moi, hej, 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 witajcie w ostatnim odcinku z całej paczki zdrapek Duży Lotek. I co, zostały mi zdrapeczki od 36 do 50, słuchajcie, i tylko przypominam, że jeszcze mogłoby coś wpaść i żebyście trzymali kciuki. O, zobacz kotku, nie sięga mi. Boję się, że bateria padnie. To muszę od razu podłączyć.
Hop pomoże.
No i co?
Ładuj się.
No, ładuje się. No i dobra. To super, to włączę sobie latareczkę. O, jednak nie. Z latarką będzie odbijać. <laughs> No, także fajnie, bo jakby coś wpadło, bo jak na razie to jest tak strasznie licho, bym powiedziała. No i na samym końcu zrobimy sobie podsumowanie. Pokażę Wam jeszcze te Dużo Szczęścia, które drapałam, bo przecież nie miałam jakoś weny, żeby pójść to wymienić. I mam te wszystkie zdrapeczki. Ja, która zawsze wszystko jako pierwsze wymienia. <laughs> Słuchajcie, mamy tak, jedynkę mamy, szóstki nie, ale siódemkę mamy, jedenastki brak, 22 nie ma i 47 też nie ma. I tak, siódemeczka jest, dziewiątki nie mamy obok, 13, 26, mocno kciuki trzymajcie, 44, 48, czwórki nie ma, siedemnastka jest, 20 nie ma żadnego, <laughs> ale to same dwudziestki, dwójki brak, trójki to samo, 39 też nie ma, 44 jest, 45 nie ma, no i tu wiadomo, że nie będzie 49. I tak, jedyneczka jest, 16 brak, 17 jest, 27 nie ma, 30 nie ma i 41 też nie ma. Ósemki brak, dwunastki to samo, 37 nie ma, 43 też nie ma, 44 jest i 46 nie ma. Tak, inne kontrolne, zobaczcie. Muszę to sobie odtegać na bok. Zdrapeczka z numerem 37. 13, 48, 39, 33, 28 i 21. Oj, coś tu drapnęłam. Trójki nie mamy, czwórki. Dobra, nic na zero nie mamy. Trzynastka jest. O, jakieś Y, czyli będzie pusta. 22, 27. Dziesiątki brak, jedenastka, 25 też nie widzę. 26 nie, 28 jest i 44 brak. 13 jest. 16 nie ma, 21 nie ma, 34 też nie. 45 i 46 też nie. Oj, źle drapię. Dwójki nie ma, siódemki, ósemki, 33 jest, 41 brak. Dobra, 12 nie ma, 17, 21 jest, 24 nie ma, 28 jest i 49 nie ma. 13 jest, 15 brak, 33 też jest, 37 nie ma, 40 nie ma i 43 nie ma. VYT, no tak jak mówiłam. 38. I tutaj szukamy 9, 13, 16, 21, 28 i 30. Trójki brak, siódemki też. Dziewiąteczka jest, dziesiątki brak. Trzydziestka jest i 44 brak. Czwórka, szesnastka jest. Trzydziestka też jest, 37 nie ma, 40 nie ma i 46 też nie ma. 13 i 21 mamy, 24 niestety, 33 też nie, 41. <laughs> No brak mi słów, powiem wam, jak nie samochody, jak nagrywam, jeżdżą, to samolot teraz. <laughs> Także po prostu ja nie wiem, nie mam kiedy nagrywać, bo non stop coś jeździ.
No nie dadzą nagrać.
Nie dadzą nagrać, tak. 1, 12, 13 mamy, 30 mamy, 34 nie mamy i 45 nie mamy. 9 mamy, 16 mamy, 26 nie mamy, 29 obok, 32 i 48. Licha paka, licha paka. 39 zdrapeczka. 22, 40, 17, 21, 10 i 16. No i co? 3, 8, 10 jest, 27, 28 i 29, 12 nie mamy, 17 jest, 21 jest, 30 nie ma żadnych i 47 brak. Szóstki brak, dziesiątka jest, trzynastki nie ma, siedemnastka jest, 46 i 48 nie ma. Dwójeczka, siedemnastka jest, 22 jest, 25 nie ma, 26 nie ma, 44 też nie. Powiem wam, że no oczopląsu można dostać, jak się tą zdrapkę drapie. 21, 37, 40 jest i 42 nie ma. Chociaż jak sobie przypomnę, jak drapałam całą paczkę krzyżówek, 17 jest, 24, to też człowiek tak już się wydawało, że ta literka była, po czym się sprawdza, no nie było, tak? Ale na tyle krzyżówek, na tyle liter, co człowiek podrapał, to naprawdę szło się zgubić w tym wszystkim. Zdrapka z numerem 40.
I co my tu mamy? Czwórka, 43, 22, 37, 39 i 49. Trzymajcie kciuki, bo tak jakoś nie trzymacie, no nie trzymacie. Nie ma żadnych wygranych, nie trzymacie. Jest 37, 47, którego też nie było. Czwóreczka jest, szóstki brak. 22 też jest, 28 nie ma. 36 nie ma, 48 nie ma. Dwójki brak, trójki brak. 11 nie ma, 24, 34 i 37. 13, 15, 17, 22 jest, 43 jest, ale 46 nie ma, 22 jest, 26 nie widzę, 27 to samo, 30 to samo, 32 też nie, no i 41. Teraz mamy tak, jedyneczkę, czwórka jest, dziewiątki brak, dwunastki brak, 43 jest i 45 brak. Różne kontrolne. 41. O, może będzie jakaś wygrana, bo zdrapka z numerem 41, a szukamy 42, 43. Jakoś tak po kolei, zobaczymy. Czwórki nie ma, 11 też nie, 28 jest. 30 nie ma, 44 też nie ma, no to już nic nie będzie. Dziewiątki nie mamy, 18 też nie, 24, 37 jest, 40 nie ma, 41 nie ma. <laughs> 15 jest. Dobra, następne. 34 jest. 37 jest. No i na to. Tu nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. 28 jest, 32 nie ma. 43 było. 37, ale 39 już nie ma, więc nie byłoby szans. No, porażka. Jeszcze jedna 50 by się przydała, wiecie? Jakie tu są stopnie wygranych? Zobaczmy. 5, 10, 20, 50 i 100. No to albo 50, albo 100. Takie V, V, V. <laughs> Na setkę. 10, 21, 18, 27, 40 i 7. I co? Jedynki brak. Siódemka jest. Trzynastki za to nie ma. 27 jest. I 40 jest. O, zdrapałam QQQ, więc będzie piątak. No ale dobra, dobry piątak. 2, 16, 17, 21, 34, 48.
No takie po dwa się trafiają. Tu już nie muszę czytać, bo i tak każdy widzi i tak, a te kontrolne tak niszczą człowieka. <laughs> No ale piątka wpadła, no na tyle zdrapek jak wpadła piątka, to naprawdę jest bardzo niedobrze, bardzo niedobrze. Zdrapeczka z numerem 43. Szukamy 2, 41, 21, 28, 44 i 9. I mamy co? Siódemkę. 11, 26, 27, 28, 44, czyli tylko dwie były. Jedyneczka. I tak, dziewiąteczkę mamy. 22 nie mamy, 29 też nie. 41 mamy i 45 obok. 16, 25 brak, 28 jest, 36 nie ma, 44 jest i 48 brak. Szóstki brak, dziesiątki też, 18 to samo, 34, 40 i 41. Trójka, czwórka, nie, czwórki nie mam, dobra. 13, 37 też, 44, 49, ostatni mamy ósemeczkę, 9 jest, 12 nie ma, 17 też nie ma, 30 nie ma. I różne kontrolne. 44 zdrapeczka i nie, chyba muszę tą stroną. <laughs> Jakoś tak szybciej leci. Dobra, no i co mamy? Trójka jest, czwórki nie ma, szóstki nie ma, 42 jest, 45 nie ma, 47 nie ma. Muszę sobie włączyć wiatrak, bo oszaleję. O, wiatrak wyłączony. Mam nadzieję, że nie będzie tak za bardzo dmuchało. O, ostrość zeszła. Dobra. Wróć. O, dobra, wróciło. <laughs> Gra druga. 21 jest, 25 nie ma, 30 jest, 32 nie ma, 36 nie ma. 15 brak, 17, 24 też, 26, no to też nie ma. 21 jest, 30 jest, 37, 43, 49, dalej też nie ma.
22, 27 też nie, 28, no to też nic. 16, 21 jest, 30 jest, 34, a tu 40, no to też nie ma. YZ. Zdrapka z numerem 45. Ale was wynudzę tą paką. Matko kochana. 30, 42, 40, 32, 1 i 2. I tu mamy 12. Nie mamy. 18 też nie. 25 jest. 27 nie. 40 jest i 41 obok. Siódemki nie widzę. 15 nie ma. 22. 32 jest. 36 nie ma. 42 jest. Dwójka, szóstka i dziewiątka nie ma. 16 też nie ma. Dobra. 25 jest, 26 brak, 47 brak, 48 no też nie ma. Dziesiątki też nie, 17, 25 jest, 37 nie ma. I ostatni mamy tak 11, 21, 34 brak, 42 jest, 44 nie ma. YRV. Masa pustaków, tu, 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 tu. 46, ja lubię 46 i 48 te zdrapki. 46 wtedy miałam stówkę w pracy. Także może i tym razem da jakąś wygraną. Szóstka, brak. <laughs> 18, brak. 32. 44, 46, 49. 25 jest, 27 jest i 45 jest, piątka. No to widzicie, udało się. Tak, dobra. Ta 46 to jednak cościk, ale już wiem, że będzie tu taki jakby gwarantowany zwrot. Tutaj nie ma nic. 21 nie ma, 27 jest, 30 nie ma. 34 brak, 39 to samo, 40 to samo, 45 jest i 49 jest. O, i zdrapałam Q, Q, Q. Czyli mamy piątkę, tak jak mówiłam. Trzy zdrapki do końca, tak? Nie, 4.
Dobra. Ta i jeszcze 3. 47 numer zdrapki, a szukamy 48, 39. Oj, chmajtnęłam, sorki. 48, 39, 12, 46, 34, 43. Brak, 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 28, 3. Tutaj się, dobra, nie mamy nic w pierwszej. 1, 10, 17, 18, 32, 43, 1. 39 jest, dobra, to też jedna. Albo jestem ślepa. Mogę być, jak coś pomijam, to możecie śmiało krzyczeć, że główna wygrana. 6, 7, brak, 29, nie widzę, 33, nie widzę, 34, widzę. I 48 widzę, dobra. 27, 36, 39 jest, 41 nie ma, a ostatnia to była 43, tak jak tu. Źle dodrapałam, bo nie było widać. I mamy tak, ostatnia szansa. 4, 11, 12 jest, 47 nie ma, 48 jest i nic. O, różne kontrolne. Numer 48. 12, 40, o, zobaczcie, numer zdrapki 48, szukamy 48. 48 na 2, 24. <laughs> Może coś będzie. 1 brak, 9 brak, 11, 24 jest, 2, ale 25 już nie ma. Czwóreczka, 12 jest, 21, 22 jest, 27 nie ma i 47 oboczki. Szóstka i tak, 16 też nie, 24 jest, 36 nie ma, 41 no niestety. Ósemki brak, 13, 18, 22 jest, 24 jest, ale 40 zabrakło. 12 jest, 22 jest, 30 nie ma, 44, 46 i 49, Żydy mędy jakie no. 32, nie ma, 37, 45, 48. O, coś pominęłam. Jeszcze raz. Trójki nie ma, dziesiątki nie ma, 32 nie ma, 37 nie ma, 45 nie ma, 48. Tutaj tak, 12 jest, 22 jest, 30 nie ma, 44 nie ma, 46 nie ma, 49. O, 46 jest, dobra, czyli w grze piątej. Jak dobrze, że są kontrolne. <laughs> Cała piątka. Nie można takich wygranych przeoczyć.
Dobra. Szukamy w 49 1, 6, 25, 8, 16, 21. Jest szósteczka, 24 jest obok, ale jest już 25. 30 nie mamy żadnych, 40 tym bardziej. Jedyneczka jest, 4 nie ma, 15 też nie, 16 jest, 30, 40 żadnych. I znowu szóstka. Nie mdlej, wszystko będzie dobrze. Ładowarka mi za bardzo ciągnie ten mój statywik. Wszystko będzie dobrze, nie przejmuj się. Szóstka jest, ósemka jest, 11 brak, 29 brak, 43 i 45. Jedyneczka jest, dwójeczki nie ma, 16 jest, 22 obok, no i 40 nie ma. Szóstka jest, 18 brak, 27, 32, 39, 48. Trójeczka, dziewiątka, dziesiątka, 16 jest, 25 jest i 40. Wy się śmiejecie, że statyw mi mdleje, no od takiego ogromu pustaków. Jak ja to muszę drapać i dla was nagrywać, to chociaż statyw sobie zemdleje. Kulturalnie, bo tak trzeba, no bo tak trzeba. Co my tu mamy? 34, ostatnia zdrapka z paczki. 34, 37, 49, 43, 22 i 25. Mamy tak. 37 jest. 39, 40, 43 mam, ale 44 nie mam. Czwóreczka nie, 18, 25 jest, 27 brak, 45 jest, 49 brak, 2, 21, 22, 28, 22 jest, ale nie ma 30. Trójki brak, ósemka, dwunastki też, 13, 45 jest, 46 nie ma. Szósteczka i tak, 25 mamy, 29, 36, 43 jest, 48 nie ma. I tak, dziewiątka, dziesiątka, jedenastka, 33 brak. I tym oto sposobem dotrwaliśmy. Dotrwaliśmy do samego końca. I co wam mogę powiedzieć?
Nie mam słów. <laughs> Na ogrom pustaków, niestety, jaki tutaj się pokazał. Pustych zdrapek jest dużo. Już nie będę pokazywała tych pustaków. Wyciągnę tylko te wygrane i zrobimy sobie teraz takie podsumowanie dwóch paczek, tak? Jak stosunkowo jedna do drugiej wypadła. Aczkolwiek, no jak ktoś, kto ogląda wszystkie te odcinki z paczek, no to już wie, <laughs> jak to wyszło. Teraz tak, duży lotek mamy. No i tak. Wygrało, muszę to policzyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10, 11, 12 zdrapek, kochani moi, tylko wygrało. 12 to jest naprawdę bardzo mało. Na 50 wygrało tak. Tu jest 5 i tu jest 20. Tu mamy już 25 i 50. To jest 75. 75 i 5 to jest 80. 85. 8, 9, 10, 105. Tu na 20 jeszcze nie mam miejsca. To jest 105, dobra. 115, bo tu jest dycha. 120. 125. 130, 135, 140 zł na wydanych 200. To jest 60 w plecy, bo paczka kosztowała nas 200 zł, bo pani, jak już Wam wspominałam na początku, pani z kolektury uważała się za najmądrzejszą i ona wiedziała, jak sprzedaje. Także 60 zł na całej paczce, no to naprawdę nie jest źle. Aczkolwiek gdyby nie pomyłka tej pani, no to byłoby bardzo źle. Bardzo źle. No ale te 5 dych w pamięci na plusie zawsze, zawsze było. A dużo szczęścia na 50 zdrapek było raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 wygranych. No i tutaj już znacznie inna sytuacja, tak? Tutaj było 220 zł wygranej. Także no dużo szczęścia okazała się dla nas na pewno, dla mnie. Zobaczcie, miałam perełkę stówę, a tutaj 50. I ja jak trafiłam tą 50, to już wiedziałam, że stówka mi nie wpadnie. <laughs> Także widzicie, no Jeżeli miałabym komuś polecić jakąś zdrapkę, no to Dużo Szczęścia. Dużo Szczęścia się ciężej drapie jako warstwę ścieralną. To jest akurat fakt. Ale nie dostaje człowiek takiego oczopląsu, jak przy tym dużym lotku, bo tutaj jest tych liczb bardzo dużo i to trzeba za tym nadążać, żeby to wychwycić, te wygrane, prawda? Tak jak tutaj w którejś jednej cyferki nie zauważyłam i to tak potem wyszło, o. Albo z długopisem jechać, żeby potem nie zapomnieć, albo jakoś zaznaczać. No, ja jestem za Dużo Szczęścia, ale można powiedzieć, że taki test mam zaliczony. Dwóch paczek w tym miesiącu to już tak jest dużo za dużo. <laughs> Dobra, kochani, bardzo Wam dziękuję wszystkim serdecznie, tym, którzy byli ze mną na tych dwóch paczkach, czyli na tych czterech, ośmiu odcinkach. Tak, nawet 9, bo tam jeszcze w Dużo Szczęścia był odcinek taki z podsumowaniem, o. No i co? Widzimy się za najbliższe jakieś, ja wiem, może tydzień. <laughs> Zobaczę. Na razie stwierdzam, że idę to wymienić i nie będę kupywać żadnych zdrapek. Idę to wymienić. Straty jednak są. Tu 60, 78, 90 zł. Minusa na dwie paczki. To i tak nie jest źle. Bardzo Wam serdecznie dziękuję. Do usłyszenia w kolejnym odcinku na tym kanale. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujesz, zostaw subskrypcję, łapki w górę, komentarz. Będę bardzo wdzięczna. I przypominam, że... Albo dobra, kiedy indziej Wam powiem. Buziaczki, miłego dnia, pa pa!